Jak widzicie, nasz Ursus jest coraz bardziej zdekompletowany. Jestem niemal gotowy do demontażu kabiny. Niemal, ponieważ 40-letnie śruby stawiają taki opór, że nie jestem w stanie odkręcić wszystkich osłon i dlatego przed demontażem kabiny będę musiał wyrzucić podnośnik hydrauliczny. Ale w tym celu muszę wszystko obmyć, cały tylni most, a nie zrobię tego w garażu. Wcześniej jednak zdemontowałem układ kierowniczy, a widzicie, że koła naszego Ursusa są skręcone. Jak zatem wyjechać takim ciągnikiem? Zdradzę Wam patent mechaników i serwisantów. Zobaczycie, że wyjadę tym ciągnikiem samodzielnie, bez niczyjej pomocy. Ursus ma hydrostatyczny układ kierowniczy, dlatego wystarczy się wpiąć przewodami hydraulicznymi tutaj w to miejsce i podpiąć się do ciągnika, który będzie holował. Możemy wówczas za pomocą hydrauliki zewnętrznej ciągnika holującego sterować przednią osią ciągnika holowanego.
Jak widzicie, udało nam się zdjąć kabinę. Teraz trafi ona do firmy Naglak do profesjonalnej odbudowy. Wcześniej, jeszcze jak ciągnik był na chodzie, wraz z panem Wojtkiem zmierzyliśmy poziom hałasu z rozbiciem na różne częstotliwości. Po odbudowie pokażemy Wam, jak cicho i komfortowo może być w takiej kabinie. Ale pan Wojtek będzie odbudowywał nie tylko kabinę. Zajmie się lakierowaniem całej blacharki. Dlatego już teraz mam dla Was pytanie, na jaki kolor chcecie, aby nasz Ursus był pomalowany? Czy ma być to oryginalny kolor, tak jak teraz, czyli czerwony z szarym, czy może macie jakieś inne propozycje? Link do ankiety znajdziecie poniżej. Ja zachęcam Was do śledzenia, komentowania i lajkowania naszych produkcji. Żegnam się z Wami i widzimy się w kolejnym odcinku z naszego remontu.